Hej, z tej strony Parapłaza, a to jest Endless Space. Chciałbym Was powitać w tej serii Let's Play łamane przez poradniki, które będą miały za zadanie wprowadzić Was w świat gry. Przyznam, że czuję się trochę nieswojo, robiąc te filmiki, ponieważ podejmowałem już kilka prób zaistnienia w wideo, ale ludzie mi mówili, że brzmi jak połączenie Piłata z Wielgusem Maximusem z żywotu Briana, czyli z Monty Pythona. No cóż, postanowiłem jednak jeszcze raz podjąć beznadziejną próbę zaistnienia, ponieważ uznałem, że Endless Space, czyli strategia kosmiczna, która właśnie wyszła na Steamie, kosztuje około 80 zł, jest na tyle ciekawa, że warto się nią zająć i chciałbym pomóc niektórym osobom w poznaniu jej tajników. Dlatego zacznijmy może nową grę. Tutaj nie musicie nic majstrować, jeśli chcecie od razu przejść do gry, po prostu kliknijcie Start Game. Ok, to jest gra, intro pominiemy. Dobra, tak wygląda Endless Space na żywo. Endless Space to jest strategia kosmiczna rodzaju 4x, czyli Explore, Expand, Exploit, Exterminate, czyli wszystkie złe rzeczy, które robią cywilizacje w kosmosie. Na początku startujemy bardzo skromnie z jednym systemem słonecznym, który robi nam za stolicę i dwoma flotami. Floty są bardzo skromne, po jednym statku każda. Jedna flota to jest zwiadowca, który ma nam posłużyć za odkrywanie galaktyki, a druga flota to są kolonie, które pozwolą nam na poszerzenie naszego imperium, statki kolonizatorskie. A przejdźmy do systemu. Cieszę się, że całkiem nieźle mi wylosowało tutaj planety, bo mamy całkiem sporo ich, ale tym się skupimy później. Najpierw podstawy, czyli musimy określić, jakie wykorzystanie będzie miała ta planeta, czyli Medium Terra, nasza planeta stolica. Każda planeta może mieć cztery rodzaje wykorzystania. Jak tutaj widzicie, mamy cztery surowce, czyli jedzenie, przemysł, nauka i dust, czyli proszek albo po prostu pieniądze, upraszczając. Pył. No, nieważne, to jest akurat najmniej istotne, jak to przetłumaczymy. Istotniejsze są te cztery opcje. Każda z opcji umożliwia sfokusowanie, czyli nastawienie planety na dany surowiec. Niektóre typy planet, to jest akurat Terran, są bardziej wyspecjalizowane w danym surowcu niż inne. Akurat Terran jest najlepszy do produkowania żywności. Właśnie w to pójdę.
Tyle jeśli chodzi o planetę. Tutaj mam jeszcze ulepszenia systemowe, ale na razie się nimi nie będę zajmować, ponieważ ten poradnik nie ma na celu wytłumaczenia wam od razu na początku wszystkich zawiłości. Planuję po prostu grać w grę i stopniowo was wprowadzać w jej tajniki, żebyście nie musieli czekać z samym spróbowaniem sił. Kopiujcie po prostu moje ruchy. Być może nie prezentuję najlepszego stylu grania, ale sądzę, że naśladując mnie możecie jakby popełnić pierwsze kroki. Ok, teraz chciałem kliknąć koniec tury, ale gra mi przypomniała, że muszę jeszcze wybrać technologię. Więc tak, jak widzicie, drzewka technologii jest 4 i każda jest naprawdę sporych rozmiarów. Mamy dyplomatyczne drzewko, drzewko siły, drzewko nauki i drzewko rozwoju. Spójrzmy, jak to wygląda. Na razie proponuję pójść w drzewko rozwoju, ponieważ pierwsze, co musicie zrobić, to bardzo szybko skolonizować jakieś planety. To, że akurat traficie na takie, które są przydatne do życia, jest wątpliwe. Będziecie musieli najpierw odkryć jakąś technologię, która pozwoli wam na ich zasiedlenie. Dlatego najpierw wybrałem tundrę. Zobaczymy, czy ten wybór mi się opłaci za chwilę. Ok, kontynuujemy podróż scoutem. Niestety nie ma żadnej planety. Wszystkie kropki, czyli 3 planety, które są w tym systemie, są na razie niezamieszkalne przeze mnie. Weźmy, jakie są dokładnie. O, akurat jest tundra. Za 4 tury będę miał opracowaną technologię ksenobotany. Ksenobotanii? Jak zwał, tak zwał. Która umożliwi mi na kolonizację tundry. Czyli przejdę się tutaj statkiem kolonizatorskim, go tutaj zostawię. Natomiast scoutem przesunę się dalej. Ok. Mam akurat 39 złota, jak widzicie w lewym górnym rogu, dlatego postanowię zrekrutować bohatera. I jak się możecie zobaczyć, mam bardzo duże szczęście w wylosowaniu bohaterów. Dlaczego? Ponieważ wylosowałem dwóch bohaterów, którzy są doskonali do administrowania systemami. Bohaterowie są specjalnością w Endless Space, ponieważ dają duże bonusy do systemów. Administrator daje bonusy do jedzenia i przemysłu, natomiast koleś korporacyjny daje bonusy do nauki i złota. Jeśli macie bohatera, który ma obie zdolności, bo czasami zdarza się, że ma tylko jedną, a inną ma związaną z wojskiem albo z szpiegostwem, to macie farta, bo tacy są po prostu na żyłę złota, na wagę złota. Dlatego zrekrutowałem już pierwszego. Jego utrzymanie trochę kosztuje, ale to jest nic w porównaniu z bonusami, które daje. Na razie one są niewielkie, bo tylko plus 12%, ale wraz z zbieraniem doświadczenia będzie się rozwijał. Koniec kolejnej tury. Tutaj tylko przeniosę statki. O. Ok. Idziemy dalej. Pierwszy tur to jest oczywiście poznawanie galaktyki i szukanie najlepszych systemów do osiedlenia siebie. Na razie mam umiarkowane szczęście, że tak powiem. Przechodzimy dalej. Tutaj każda gwiazda ma swój typ, ale szczerze powiedziawszy nigdy się nie wczytywałem w nie i nigdy nie zauważyłem, żeby miały jakieś większe powiązania z tymi, jakie mają planety wokół siebie. Dlatego na opisy gwiazd bym zwracał mniejszą uwagę i po prostu odwiedzał każdy system, który jest powiązany z waszym. Widzicie to po tych łączach jakby. Ok, opracowałem, jak widzicie, ksenobotany, więc raz, że muszę postawić na nowy rodzaj badań i postawię na naukę, czyli na Isolation Shells. Tutaj wybieram kolonizację. Oczywiście wybieram większą tundrę niż od mniejszej. O, mimo że ma, jak widzicie, hostile fauna, czyli daje mi minus do zadowolenia, ale tym się zajmiemy, będziemy się martwić później. Na razie wybierzmy typ eksploatacji. Tundry są najlepsze do ośrodków przemysłowych, dlatego wybiorę ośrodek przemysłowy. Tutaj właśnie mi się skończyła produkcja farm. Dlatego jak już mam... Każda planeta może mieć tylko jeden rodzaj eksploatacji. Jeśli wybierzecie inny, zastąpi on ten obecny. Rodzaje eksploatacji się rozwijają z technologiami. Na przykład tutaj mam polepszone gleby. Jak wejdę do technologii, to zobaczycie, że wybierając Soil Xenobiology będę miał Alien Grafting. Alien Grafting to jest ulepszona wersja jakby żywnościowej eksploatacji planety. Ona automatycznie się ulepszy, nie trzeba jej ulepszać manualnie dla każdej planety. Po prostu jak wynaleziemy technologię, to ona tutaj wskoczy.
Ok, to teraz, jako że moja jedyna planeta już ma sposób eksploatacji, produkuje 15 żywności, czas na systemowe ulepszenie. Systemowe ulepszenia są zgrupowane tutaj i one obejmują cały system. Można produkować je tylko raz dla jednego systemu, więc nieważne, ile mamy planet, one zawsze będą działały tak samo. Czasami mają modyfikatory zależne od ilości populacji na danych planetach. Tutaj widzicie, daje mi plus 10 do całego systemu, czyli podwaja aktualną produkcję, ale nie będę miał zbyt wielu na razie bonusów od ludności, ponieważ Terra się nie znajduje na liście bonusów od ludności. Mimo to zbuduję, bo jest to niezbędne, żeby powiększyć możliwości przemysłowe. Tutaj widzę, że gra mi informuje, że zacząłem nowy początek, cieszę się z tego powodu. Czyli skolonizowałem planetę. I teraz kieruję się poszukiwaniu kolejnych planet oraz obcej cywilizacji UFO. Ciekawe, czy będę miał na początku jakąś blisko. Tutaj chyba będzie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Statki się poruszają. Ja wybieram kolejną, czyli tym razem właśnie żywność. O, to jest dobra planeta, bo ma surowiec, ale surowcami zajmiemy się później, żeby tutaj teraz za dużo informacji nie pakować naraz. Ok. W międzyczasie mój bohater awansował. I właśnie teraz pokażę wam, jak wygląda awansowanie. Zawsze jak X powiększy mu się pasek doświadczenia, on się powiększa samodzielnie, zazwyczaj w przypadku administratorów po jakimś czasie, natomiast w przypadku bohaterów wojskowych powiększa się w czasie i po bitwach. Teraz wybieramy cztery umiejętności. Każdy bohater, niezależnie od specjalizacji, może się rozwijać w czterech kierunkach. Niemniej dopiero bohaterowie z określoną specjalizacją mogą, jak wybiorę na przykład labor, czyli mój bohater jest administratorem, dyrektor daje mu plus 3 do laboru, czyli umiejętności zwiększających produkcję żywności i przemysłowe. Dopiero bohater administrator po odblokowaniu pierwszego dyrektora dostaje takie specjalne umiejętności jak Civil Engineer, Minister of Propaganda lub Efficient Schooling. Jeśli miałbym bohatera wojskowego, to nawet po wybraniu dyrektora bym nie dostał tych trzech wyjątkowych umiejętności.
Bo one są zależne od rodzaju specjalizacji. W międzyczasie musiałem wybrać nową technologię. Postanowiłem wziąć Xenology, ponieważ daje dostęp do budynku zwiększającego przychody, zaś na Idrusie, gdzie się skończyła produkcja przemysłowa, wybuduję partnerstwo publiczno-prywatne, żeby zwiększyć produkcję nauki. No jako że się zbliża limit YouTube'owy, ja nadal nie spotkałem obcych, to nie omówię niestety tego elementu, no ale będzie materiał na drugi poradnik, który się pojawi na dniach. O, nic. Całkiem fajnie. Ma dżunglę. Dżungla i ocean i Terra to są najbardziej przyjazne planety, które mogą spotkać ziemskiego gracza. Nie wymagają technologii, żeby je zasiedlać. No ale to jest wyjątek akurat. Nie reguła, bo większość planet musimy niestety najpierw opanować technologicznie, żeby je zasiedlać. To by było na tyle w tej pierwszej części. Jeśli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, bo to naprawdę nieźle motywuje. Jeśli natomiast macie uwagi, to dajcie znać. Wiem, że brzmi jak Piłat połączony z Wielgusem, nie musicie mi tego mówić. Trzymajcie się, zainteresujcie się tą grą, bo warto i czekajcie, na dniach pojawi się druga część poradnika, teraz koncentrująca się na obcych.